Dla wytłumaczenia Wam, jest to koszula zrobiona ze stu procent z klocków Lego, z takich groszków.
Lego shirt here built by Neil Chilwell. All of this is built out of Lego. It's using this really cool technique.
Tutaj facet pokazuje, w jaką, em, jaką techniką to robił.
Neil is holding this up here so you can see he uses the Lego nets and then these one by one studs and the rounded tile pieces there to create a really nice, amazing effect.
Jest to zrobione na siatce. E, do tego dołączone są właśnie groszki od spodu właśnie, mm, rond.
So this is based on an actual minifig, Lego minifig torso.
No wygląda to naprawdę nieziemsko.
It's got a really fun palm trees.
Ciekawe, jak, e, ciężkie musi to być.
You got the sunset down here and then the water motifs at the top.
Jest tam ponad dwadzieścia jeden tysięcy groszków, dwadzieścia, ponad dwadzieścia jeden tysięcy klocków, ale wygląda to niesamowicie.
It's super comfortable. It has really nice weight to it. It doesn't feel bad at all. And then you can see if you uh, kind of flip it up down here at the bottom, you can see the net technique there a little bit and how that comes together.
Zastanawiam się, czy ja bym sobie nie mogła zrobić czegoś takiego. No, nieziemskie. I z tego co widzę, można w tym normalnie chodzić.
And how, how many studs are in this? Uh, twenty-one thousand studs, five thousand of the slide shoes, uh, two hundred ten nets we used.
Nie ma najmniejszego problemu, żeby to zakładać, no bo są guziczki, można to rozpinać. To, em, było pokazane na jednym z konwentów z, em, Stanów Zjednoczonych, nie pamiętam już gdzie dokładnie, w ubiegły weekend i wygląda to naprawdę świetnie.
Uh, so yeah, overall it's something like twenty-five, twenty-six thousand pieces, and it weighs somewhere around about twenty-five to thirty pounds. Yeah, and it feels great. So thank you so much for letting me wear this. There's actual Lego buttons in here too.
Także ogromne chapeau bas dla twórcy.
So it all buttons up just like a regular shirt.
dwadzieścia jeden tysięcy groszków trochę musiało mu, mm, zająć czasu, żeby coś takiego zbudować, zwłaszcza że jest tu jeszcze cała mozaika.
It is totally wearable. You can definitely walk around in this. Nice range of motion in it as well. So you're actually planning to add some other accessories, right?
Wygląda to nieziemsko. Klasa.